Ja nie wiem, to jest w ogóle kuriozum. Ludzie się zmieniają w tym P K P, a metoda nie.
Ostatni pociąg do Kudowy. czterdzieści jeden kilometrów ma trasa kolejowa z Kudowy-Zdroju do Kłodzka. By pokonać ten dystans, pociąg jedzie prawie dwie i pół godziny. trzeciego marca przejechał po tej trasie ostatni pociąg, a P K P zorganizowało zastępczą komunikację autobusową.
Pociąg osobowy z Kudowy-Zdroju do Poznania Głównego wjeżdża na tor przy peronie pierwszym. Powtarzam, pociąg osobowy z Kudowy-Zdroju do Poznania Głównego przez Kłodzko, Wrocław, Leszno wjeżdża na tor przy peronie pierwszym. Przy wjeździe pociągu proszę zachować ostrożność.
O godzinie szesnastej trzydzieści cztery na stację wjechał ostatni planowany pociąg. Od czwartego marca na trasie Kudowa-Zdrój-Kłodzko Kolej Polska przygotowała komunikację zastępczą w formie połączenia autobusowego. Czy są Państwo świadomi, że właśnie dziś jest ostatnia szansa przejazdu pociągiem?
No zdaję sobie z tego sprawę. Miło mi, że jestem może i ostatnim pasażerem.
Nie, to jest nieporozumienie. Naprawdę. No.
Zdaje sobie pani z tego sprawę, że dzisiaj ostatni kurs tego pociągu?
Mm, Znaczy, mniej więcej, można powiedzieć.
Nie będzie pani żal?
Na pewno będzie, bo to jednak jeden z najtańszych transportów jak dotąd.
Co stało się powodem wstrzymania kursów pociągów na tej trasie? Ludzie próbują przypuszczać, że może mała jej rentowność miała na to wpływ.
Rozkład jazdy jest zrobiony nie wiadomo dla kogo. To znaczy, że pociągi sobie jeżdżą dla samej kolei. Pasażerowie nie mają żadnej jakiejś takiej możliwości dojazdu. Kiedyś, kiedyś pociąg był, proszę panią, że młodzież do szkoły dojeżdżała, pracownicy do pracy dojeżdżali, a w tej chwili te godziny rozkładu, chodzi mi o godziny rozkładu jazdy, o. Są takie, takie, takie nie wiadomo dla kogo zrobione.
Zadaliśmy to pytanie dyrektorowi Dolnośląskiego Zakładu Przewozów Regionalnych panu Wojciechowi Kurzyjamskiemu.
Tam nie ma zamknięcia trasy. Zamknięcia trasy dokonuje, jeżeli w ogóle to Polskie Linie Kolejowe, my to co najwyżej operujemy, uruchamiamy pociągi. Mieliśmy awarię lokomotywy i w związku z tym zamiast jednej pary pociągów, która tam kursuje normalnie według rozkładu, musieliśmy uruchomić autobus zastępczy, żeby przewieźć podróżnych.
Ja rozumiem, ale tam żadnej informacji nie ma, że to jest sytuacja tymczasowa.
To jest awaria, która się dokonała, no awarii się nie planuje, więc operatywnie Uruchomiliśmy autobus zastępczy, który kursuje mniej więcej w godzinach pociągu, w związku z tym podróżni mają zapewniony przewóz.
Czy nie ma szansy na to, żeby ją wymienić na bardziej sprawną?
To jest awaria lokomotywy spalinowej, my tych lokomotyw mamy bardzo mało, w związku z tym no, musieliśmy zastąpić komunikacją zastępczą.
Powód już mamy. Niesprawna lokomotywa. Czy jednak sto pięć lat tradycji kolejnictwa na tym odcinku powinno tak łatwo odejść w niepamięć? Trasa ta jest jedną z atrakcji turystycznych naszego regionu.
Lepiej sto razy, żeby były pociągi niż autobusy.
A ile razy jechał pan tą trasą?
No ze trzy razy, cztery do Kudowy.
Podobało się panu?
No pewnie, że tak. Fajnie jest, fajnie naprawdę.
To jest jednak najlepsza, najpiękniejsza z tras Kotliny Kłodzkiej.
Poza tym studenci jeżdżą tym pociągiem na uczelnię.
Często pani podróżuje pociągiem?
Wystarczająco, tak praktycznie co tydzień.
No sądzę, że remont, szykujący się remont spowoduje to, że, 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 że ta linia zostanie zamknięta. Bo...
Czy zaniedbane budynki infrastruktury kolejowej, odrapane poczekalnie i zniszczone perony mają szansę na kapitalny remont, by znowu stały się naszą chlubą jak przed laty? Niewielka szansa, zwłaszcza że kolej ma problemy z wyremontowaniem lokomotywy. Kiedy awaria zostanie usunięta?
Nie umiem powiedzieć, bo trwają prace i w tym momencie nie jesteśmy w stanie powiedzieć.
Większość jest z nas zaskoczona, że zostały zamknięte relacje. Dlaczego? No, z Warszawy się nie naprawi tych torów i nie możliwi komunikacji w terenie turystycznym. Więc powiem tak, ja jestem bardzo zaskoczony. Dzisiaj otrzymam pewne informacje w formie dokumentów od panów burmistrzów. Jestem w przyszłym tygodniu w parlamencie. Postaram się jednak wyjaśnić. I mówiąc sportowo, nie ma zgody, nie odpuszczamy, aby województwo dolnośląskie, region dolnośląski był ograniczany w zakresie kilometrów linii kolejowych. Turystyczny, uzdrowiska, wywożenie kruszywa. Wręcz odwrotnie, ten region powinien być szczególną troską zarządu linii kolejowych i do tego będę zmierzał.
Przede wszystkim dla kuracjuszy, ale dla też odwiedzających naszą ziemię i nasze uzdrowiska to jest rzecz bardzo wygodna, szczególnie że te pociągi były nocne i często rano się przyjeżdżały, jak również odwrotnie można było jechać. No to jest rzecz bardzo smutna. Myślę, że po dzisiejszej dyskusji chyba i naszym proteście, jak również nie tylko Unii Uzdrowisk Polskich, ale gmin uzdrowiskowych, no będziemy starali się przewrócić, przynajmniej w niezbędnym zakresie, prawda, tą linię, dlatego że to jest rzecz ostatnio ważna. Ja wiem, że kolej różne stosuje triki, prędkość zerowa, czyli nie likwiduje, ale prędkość zerowa to znaczy, że pociąg nie jeździ, stoi, prawda. Ta kolej nabrałaby na pewno dużej atrakcyjności, gdyby się udało połączyć ją z Czechami, prawda, mostem Nad Metui i ewentualnie przerzucić się do strony Czech, to byłaby najkrótsza droga w sumie do Pragi.
I nikt nas o tym nie uprzedzał. Zresztą to nie pierwszy raz P K P zachowuje się w sposób nieelegancki, mówiąc najbardziej parlamentarnie. Natomiast co jest niebezpiecznego? Niebezpieczne jest to, że instytucje, które odpowiedzialne są za to i powołane do świadczenia tego typu usług, wykazują taką, powiedziałbym, nonszalancję, a przede wszystkim lekceważą całe społeczne, całą, całe społeczeństwo. Wyszukują różnego rodzaju forteli technicznych. To prędkość zerowa, a prędkość zerowa, no to patrząc na to, no to wiadomo, że prędkość zerowa to pociąg stoi, no więc jest linia kolejowa o, pre-, o kursowaniu pociągów z prędkością zerową. No po prostu żart. Kolejny raz, bo dzisiaj też na tym spotkaniu rozmawialiśmy, otrzymaliśmy fajną odpowiedź, że pociągi nie kursowały w zimie, dalekobieżne zostały wstrzymane, dlatego że w Polsce i Intercity, i P K P nie ma wagonów i nie ma lokomotyw, które mają ogrzewanie. W związku z tym można domniemywać, żartując, że to są nie na tą strefę klimatyczną lokomotywy, ale te lokomotywy mają już po trzydzieści lat jeżdżą w Polsce. Różnego rodzaju forteli uży-, używają, żeby zrobić wszystko, żeby nas zniechęcić od tego, żeby za wszelką cenę ratować te połączenia, które dla nas są niezbędne. Ja nie muszę, ja nie jestem w stanie udowodnić, że, że one przynoszą ogromne zyski, bo pociągami jeździ coraz mniej ludzi, ale muszą być pociągi w rejon, gdzie jest zagłębie uzdrowiskowe. Na terenie ziemi kłodzkiej jest pięć uzdrowisk. Ludzie starsi, schorowani cenią, cenią sobie wygodną podróż pociągiem, bo ona jest najwygodniejsza. My nie odpuścimy tego, my tego nie podarujemy i za wszelką cenę dzisiaj sobie na tym spotkaniu powiedzieliśmy, że właśnie dlatego, że tak nas traktują, że tak nas lekceważą, to dla nas przesłanki ekonomiczne nie są wystarczające, bo tu jest coś więcej ze strony P K P. Udowadnianie nam metodami, o których pani powiedziała, nikt nic nie wie, że od dwóch dni jeździ pociąg, żeby zniechęcić ludzi do korzystania i później udowodnić i powiedzieć tak, proszę bardzo, po co pociąg, jak nikt nim nie jeździ.